Małogoska Liga Siatkówki organizowana jest już od kilku lat w miesiącach zimowych grudzień-marzec. Do turnieju w bieżącej edycji ostatecznie zgłosiło się osiem drużyn. Liga siatkarska zostanie rozegrana do końca marca. Turniej zakończy się wielkim finałem, do którego awansują najlepsze cztery zespoły z ligi. Faza finałowa turnieju zaplanowana jest na czternastego marca dwa tysiące piętnastego roku. Organizatorami turnieju są Miejski Klub Sportowy Wierna Małogoszcz, Urząd Miasta i Gminy w Małogoszczu, Zespół Szkół Ogólnokształcących w Małogoszczu i Komisariat Policji w Małogoszczu. Na mecz serdecznie Państwa zapraszamy już czternastego grudnia o godzinie piętnastej.